Cześć, siemano moi mili u PatAndSona, żeście zagościli. Właśnie zaczynamy dzisiaj w House Builder, pogramy. Budowę kończymy. Mam nadzieję, że w tym odcinku tą budowę skończymy i do następnej, w następnym odcinku wyruszymy. Dla filmonców podziękowanie za gry tak piękne i stwarzanie. Gra bardzo fajna, chilloutowa i do pracy jest gotowa. Podest teraz zbudować mamy. W poprzednim odcineczku dach budowaliśmy, te okna, drzwi też montowaliśmy. Także deski zabieramy, ile da radę damy i tutaj na taras wyruszamy. O, tutaj elegancko wszystko pasuje. Bardzo szybko się teraz buduje. Już takie dodatki mam, że na spokojnie radę dam. Dobra, tutaj jest małe przycinanie. Dawaj te deski. Dobra, i te deski sobie odrzucimy, a tą krótką weźmiemy. A tu jeszcze jedną na koniec.
Congratulations!
Mamy, już to mamy. Dalej z belkami latamy. Ok, czyli beleczka. No i jest. I lecimy. O, ale dziwnie to zadziałało. Ale to nic się nie stało. Dobra, jeszcze jedną. Jak widać, już piły nie używamy. W poprzednich odcinkach tak działaliśmy, że piłę użyć musieliśmy, ale teraz na spokojnie z tematem działamy i już piły nie używamy. Pierwsze takie wrażenie, pierwsze montowanie to było jednak zadanie. O. A teraz już jednak dodatki mamy doskonale. Teraz deski. Deski sobie zmontujemy. A tak mamy? Okej. Pasują, pasują. Dobra. No to dalej. Bez przycinania? Co jest? Nie ma desków? Nie ma. Ty, w całości je łyka. No co za flika. Okej. Pięknie, doskonale. Kolejną belkę weźmiemy. Od razu na piłę ją wrzucimy. Bier te deski. Bier te deski i montujemy. Zaraz tutaj końcówki uzyskamy. Zaraz je tu zabieramy. Ok, tutaj jeszcze jakieś nam pospadały i od razu się poklikały. Dobra. Dawaj, jedna deska. Myślę, że jedna nam tu wystarczy. W środku, tak. Mamy. Tą jeszcze też zabieramy.
Gdzie ona tutaj wleciała? Dobra, tu i coś tu w środku jeszcze? Tak, jeszcze w środku tutaj mamy. I daszek zakończamy. Super, dom skończyliśmy, ale szybko ten odcinek. Żebym ja wiedział, że to tak szybko pójdzie, to jeszcze bym do poprzedniego odcinka to dorzucił. No ale skoro tak się stało, to za następną budowę by się zabrało. Pięknie, pięknie się udało. Tylko zostań tutaj. Zostań tutaj. Zostań, chłopie, kolorowy. Strzelim se na miniaturkę głowy. Coś tu zdjęcie se zrobimy, może coś później wymyślimy. Dobra, jakoś tak to sobie tu ustawimy. <clears throat> Dobra, i dalej polecimy. Grę sobie zapiszemy w razie coś, żeby nie było. I wyjście. Wyjście. Tak. Okej. No to teraz poznamy, jak w tą grę dalej gramy. Dom mamy i teraz tak, dom japoński za 1500, a ten mamy skończony i możemy go sprzedać. Za 3600 go sprzedamy, za 1750 go kupiliśmy. No i właśnie, jeżeli go sprzedamy, to w tym momencie od nowa budować go musimy, ale sobie go na razie zostawimy. Za 1500 dom japoński średni. To sobie go zagramy? Nie. Wiecie co? W tym odcinku zadanie wykonamy. Taka piaskownica w Europie. Gdzieś tu Szwajcaria? Coś jakoś tak wyleciało. Weź pracę. Weźmy pracę, dom, bungalow. Bungalow. Okej, tu nam różne części opisują. Okej, oto przykład powitalny opis. Fajnie, że po polsku przetłumaczyli, a więc zaczynamy. Co my tutaj wykonamy? Panel pomocy, wprowadzenie do piaskownicy. Być programistą. W trybie piaskownicy możesz poczuć się jak prawdziwy programista prowadzący zespół konstrukcyjny. Pracujesz na własny rachunek, twoja praca nie jest nagradzana punktami podczas rozgrywki. Zostajesz sam z projektem domu, umiejętnościami i budżetem na jego budowę. 2. Jeśli jesteś wystarczająco dobry, twoja praca się opłaci. A kto za nią zapłaci? Klient. Zamawiający chce mieć dom o określonym kształcie i kubaturze. Jednak jego ostateczny wygląd pozostawiamy tobie.
Budowę domu, który nie jest wykończony, ale spełnia jego oczekiwania, płaci pełną kwotę. Za wszelkie braki lub zmiany w projekcie potrąci z twojej płatności. Za ładny dom płaci podwójnie. Pamiętaj, aby znaleźć złoty środek między kosztami a wynagrodzeniem. Klient nie zapłaci ci więcej niż 2 razy tyle, ile oczekiwał. Jeśli wahasz się, czy w danym miejscu powinno znajdować się okno czy ściana, często patrz na hologram projektu. Szybki podgląd budowania piaskownicy. Aha, to nam 17. stronę już dali. A, bo tutaj... Okej, czekaj, ta tutaj oko gospodarza. Aha.
Congratulations!
Okej, idź do łopaty. No zobaczymy. Okej, łopata. Idź do łopaty. No mam łopatę. I teraz co? I teraz Z. Okiem gospodarza rzucamy i dom jakiś tutaj mamy. Okej. Uuu. Dobrze to wyszło? Kurde, niedobrze to wyszło. Uuu. Uuu. Dziwne takie to wyzwanie. No ale dobra. Mamy to w planie. Okej. Mamy to, tylko ja nie wiem, czy ja mam tyle doświadczenia, żeby robić to zadanie. Dobra, co my teraz mamy w planie? Fundamentów budowanie, tylko... O kurde. Fundamenty? Wita. Wywita, wyrozumita. Myśmy chyba to zostawimy. I chyba z tym nie polecimy, bo przecież my umiejętności nie mamy, więc wyjdź stąd. Czy jesteś pewny, że chcesz opuścić grę i udać się do menu głównego? Tak, kolego. Kurde, to my najpierw musimy inaczej podziałać z tematami. Najpierw budować się nauczyć musimy, więc może byśmy do tego japońskiego wrócili. Graj teraz za 1500, tak kupuję. Dom japoński pobuduję.
Okej. Witaj ponownie, klimat trochę bardziej przyjazny, ale kultura za to bardziej orientalna. Przyznajesz najbardziej przełomowe metody budowania w klasycznej japońskiej architekturze. Te domy mają swój charakter. Baw się dobrze, powodzenia. Dziękuję, Fremont, dziękuję, powodzenia. Co my tutaj mamy? A, musisz mieć co? Skill. Aby podnieść, spróbuj ręcznie. Łe! O ciul, kamienia zgubiłem. Do góry. Dawaj, że do góry po energię z natury. O. Dobra. A, czyli nie mamy skilla do, żeby w plecak załadować. Okej. Nie ma problemu. Myślę, że niebawem tego skilla zdobędziemy. Ale najpierw z tematem ręcznym pojedziemy. Kurde, żebym ja wiedział. No ale dobra, niech i takie będzie tu wyzwanie. Nieraz roboty jednej zakańczanie, drugiej rozpoczynanie. Ale się bawimy. Gotowe. Co teraz? To? Tak, to. To. O, podnoś. To, to. Aha, czyli tu nam towar przygotowali. No to dobrze. Chociaż tyle radę dali. Tu jeszcze jednego zostawiłem. Świetnie, już to mamy. Teraz belki. Czy to te? Ten element może pasować w innym miejscu. Aha. I się znowu cyrki zaczynają. A to nie. Czekaj. A to? To też nie. To też nie te belki. To są deski. Tu są jakieś krokwie. Ale tutaj desków mamy. Dobra, a tu... A, tu strzałkę mamy. Dobra, panel pomocy. Okej, powrót do gry. Aha. Tu? Tu? E? O ciulu. Łe. Aha.
Już się chciałem pospieszyć w tej chwili. Może pasować w innym miejscu? Okej. Łe. A ty kurde, taki bajer. To trzeba tak tu, o. Dobra. Tak. Jeszcze jedną mamy? Okej. Okej. O. Łe. Tak. Tak. Od razu też omajstruję? Omajstruję. Dobra. O, o. Znowu coś nie tak pomajstrowałem. Znów za szybko to zrobić chciałem. No już? O. No, czyli tak szybko tego nie zrobimy. Dobra. Dawaj. Coś mi się tu... Gotowe. Pięknie. I co teraz? A, ojeny. Ojeny, ale tu wkręcania mamy. No, ciskaj. Żeż chłopie. Ole. Ale tu chińskiej roboty. To są jakieś głupoty. No, ciskaj.
You got it!
Pięknie. Gotowe to mamy. Teraz... Dobra, czy to będzie to? Nie, to nie będzie to. Łe. To nie będzie to. Kurde, dom w puzzlach nam przytargali. To? Może to? Ale to chyba najpierw tu by się przydało. Co? Potrzebuję innego materiału. O kurde, ale nam się tu bałagan teraz robi.
Ale czego ty tu potrzebujesz? Czekaj. No. Takie? No tu nie, tu jakieś deski, tu nie. A może te? Co? O. Dobra, te. A to? To jest to? To nie to. Nie, no dom z puzli normalnie. Dom z puzli nam tu wymyślili. Właśnie tu w tej chwili.
Brilliant!
Mamy. Mamy. Co dalej? Aha. To? Nie. Ale to wygląda jak to. Też wygląda jak to. A tu schody? Faktycznie. A to z takich... Kurde. Z tego? Nie. Z tego nie. A pokaż mi wtedy z tego. Też nie. O, tutaj ta długa. Ty, z czego te schody? A tu! Dobra. Okiem gospodarza rzucone. Wszystko idzie w dobrą stronę.
Go ahead!
Aha, teraz deskę do mierzenia. Co? Czy to mi samo tutaj przyszlifuje? Ja tu mam fanty takie, że... O! Ja tu nic nie muszę mierzyć.
Impressive!
Dobra, teraz... A, z tych desek. Uuu. O, pełno. Mamy pełno. Dobra. No fajna robota. Fajna robota, żadna z tego głupota. O.
Okej, mamy?
You did it!
Mamy to. Mamy to. Teraz okienko. To, a.
You did it!
O, to jakieś zagłębienie. Bożeż kurna, TV marzenie.
Perfect!
Czy my już to teraz mamy? Ściany stawiać teraz mamy. Więc słuchajcie, moi mili, coście u mnie zagościli. Zakończymy dziś to granie i zaprosimy ciebie na następne spotkanie. 20% budynku zrobiliśmy. No i myślę, że ten byśmy przerwaliśmy, bo tam zakończenie budowy, tu rozpoczęcie następnej, a ja tak naprawdę nie skontrolowałem, ile tego odcinka nagrałem. Więc dzięki bardzo za oglądanie, zapraszam na kolejne spotkanie i do następnego, do usłyszenia. Trzymaj się, cześć! A gdyby przypadkiem Ci się spodobało, kliknij suba i łapeczkę, a pomożesz mi troszeczkę, do tego kliknij w dzwoneczka i nie przegap kolejnego odcineczka.